Dzień dobry, cześć, to Sławomir. No to bażanty na swoim własnym M pięć można powiedzieć. Mają teraz cztery pięć razy większe woliera. Pniaczki. Różne półeczki. Gniazda. Jakby chciał ktoś wiedzieć, dlaczego tak wysoko, bo tu woda podchodzi. Jak jest duże oberwania chmury, teraz właśnie to zauważyłem. Tutaj tak samo są podniesione. Będą chcieć siedzieć, będą. Nie będą chcieć siedzieć, to nie będą. Byle jajka zniosły, a resztą się zajmiemy. Także na razie są w szoku, bo wpuściłem je dopiero. Ta jedna tutaj samica odważniejsza kąpie się w piasku, a ta druga o coś teraz się ruszyła. W szoku jest. O, tamta się tarza, czyści, myje. Tutaj basenik im zrobiłem. Zobaczymy, czy się będą kąpać. Na pewno nie dzisiaj jeszcze chyba, bo muszą się oswoić. No ale już dwa i pół metra na dwa dwadzieścia pięć to już robi wrażenie, można powiedzieć. Samiec jak stanął tak, jakby to powiedzieć, zamurowało go. Jeszcze wam nagram, jak to wygląda z zewnątrz. Drzwi zrobiłem w ten sposób, na takie dwie zasuwy. No i tą stronę to na szaro zacząłem malować, pomalowaliśmy na brązowo. No i przez szybkę, tylko troszkę szybka brudna. Można też oglądać, podziwiać. Pozdrawiam.